Idziemy robić brownie. Będę się posługiwał, tam jest, mam przepis, to jest przepis kwestia smaku, tak taka strona jest i tam są przepisy różne fajne. Potrzebujemy dwieście gramów gorzkiej czekolady, to mam. Kupiłem trzy takie gorzkie czekolady, to są jakieś w ogóle jakieś losowe takie, które znalazłem w Stokrotce. No i tańsze były po prostu. Piekarnik nagrzać do stu sześćdziesięciu stopni, dobrze. Dobra, włączę i sto sześćdziesiąt to jest gdzieś, gdzieś chyba tak. Dla osób, które jeszcze nie wiedzą, tak, mieszkam w kuchni. Macie jakiś problem? Musimy foremkę przygotować. To jest już urwane? Troszkę masełkiem wysmarujemy, żeby coś się lepiej trzymało. Wy to widzicie.
Disgusting!
Ja tą blachę myłem przed tym. Masło pokroić w kostkę, włożyć do rondelka, dodać połamaną na kosteczki czekoladę i cały czas mieszając roztopić na małym ogniu, odstawić z palnika. Dobrze. Mam takie masło one zamrożone, ale ma dwieście gram.
Have you ever had a dream that that you um you had?
No trochę twarde to masło, no nie, nie zaprzeczę. Ogólnie jeszcze brownie robiłem. Dwa razy, nie, trzy razy chyba. Dwa razy z Zuzią i raz samemu. Okej, chyba takie kosteczki mogą być. Okej, dodam od razu tą czekoladę. Dodam dwie takie czekolady, bo jedna czekolada ma dziewięćdziesiąt gram. To będzie sto osiemdziesiąt gram, czyli dodam jeszcze kawałek tej trzeciej. Ale słodka ta czekolada. Myślałem, że to będzie taka gorzka, taka wiecie. W ogóle jak pierwszy raz robiliśmy to z Zuzią, to ja myślałem, że na, nie wiem, jakąś czekoladę z orzechami dodała, bo to było takie, wiecie, tak trochę wygląda. W oddzielnej misce rozmiksować lub wymieszać rózgą jaja z cukrem. To ja wezmę sobie mikser. Nie pytajcie się, kto postanowił w tej kuchni pomalować ściany na zielono, bo ja też nie wiem. Ja mam zeza. Do zmierzenia wagi cukru posłużę się wagą kuchenną, lecz wam tego nie pokażę, ponieważ nie chce mi się przestawiać telefonu. Teraz musimy dodać sto trzydzieści pięć gramów mąki. Dodam mąkę tortową, bo chyba jest jakaś lepsza czy coś. I to wam też zawsze wyglądało jak jakiś ufolut? To tak naprawdę w sumie tyle, w sensie muszę to teraz wlać. Teraz jest najtrudniejsze zadanie, czyli tego nie spalić po prostu. Bo brownie bardzo łatwo spalić. To pisze około trzydzieści minut, więc sobie ustawię na trzydzieści minut alarm. Dobra, ogólnie to chyba wyjmę zaraz. Ale w ogóle pachnie. Dobra, wyjmujemy. Pachnie trochę, jakby się spaliło. Ja się załamię zaraz. Poczekam, aż to ostygnie trochę. Musimy to pokroić teraz, tak na takie kawałeczki. Okej, mamy to. Myślałem, że jest spalone, ale nie jest. Polecam. Bajer.